Czy wiesz, że Polska, podobnie jak ty, co roku obchodzi swoje urodziny? Świętujemy je w dniu 11 listopada na pamiątkę odzyskania niepodległości. Polska ma swoje urodziny? Ale jak to się stało? Ktoś mi może wytłumaczyć?
Państwo polskie powstało w X wieku. Przez 1000 lat różnie się układały losy Polski i Polaków.
Były czasy świetności, kiedy Polska, nasz kraj, był bogaty i silny.
Były też czasy, kiedy słabość kraju wykorzystywali sąsiedzi. Pod koniec XVIII wieku Rosja, Prusy i Austria porozumiały się między sobą i siłą zajęły terytorium naszej ojczyzny.
Polska przestała istnieć, nie było jej na mapach Europy. W szkołach i urzędach zabroniono mówić po polsku.
Polacy nigdy jednak nie pogodzili się z utratą ojczyzny i walczyli z zaborcami.
Jednym z nich był Tadeusz Kościuszko, który dowodził w pierwszym powstaniu przeciw Rosjanom.
Kolejnym był Henryk Dąbrowski, który organizował we Włoszech polskie legiony.
W XIX wieku przeciwko zaborcom wybuchały jeszcze inne powstania zbrojne, między innymi listopadowe i styczniowe, jednak działania te nie dały upragnionej wolności.
Taka szansa pojawiła się dopiero wtedy, gdy nasi zaborcy się pokłócili i zaczęli walczyć między sobą. Dzięki temu Polsce udało się odzyskać niepodległość 11 listopada 1918 roku.
Po 123 latach niewoli nasza ojczyzna odrodziła się i wróciła na mapę Europy, a dzień 11 listopada obchodzona jest w Polsce jako Narodowe Święto Niepodległości.
I właśnie z tej okazji chcemy życzyć Tobie, Polsko,
aby zawsze była na mapie Europy.
By zawsze u Ciebie gościł pokój i sprawiedliwość.
Aby wszyscy Polacy mocno Cię kochali i pamiętali o Twojej historii oraz języku.
By każdy Polak szanował tradycje, godło i flagę.
Oraz godnie reprezentował Ci poza granicami państwa.
Wszystkiego najlepszego, Polsko! Z okazji Święta Odzyskania Niepodległości!